Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu jest pan Radosław Witkowski, prezydent Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan prezydent olimpiadę ogląda czy nie ogląda?
Namiętnie, ja wszystkie wielkie wydarzenia sportowe, ale nawet i te mniejsze oglądam namiętnie, coraz mniej może piłki nożnej, ale jeśli chodzi o takie dyscypliny atrakcyjne jak tenis, siatkówka, to naprawdę pasjami.
Namiętnie. Wczoraj, czyli no, piłka nożna na Igrzyskach Olimpijskich rzeczywiście poziomem nie zachwyca, natomiast jak pan oceni występ Martyny Kotwiły?
To przede wszystkim bardzo się cieszymy, że Martyna pojechała na Igrzyska Olimpijskie, znalazła się w elitarnym gronie 48 sprinterek, które pobiegły w Igrzyskach Olimpijskich na 200 metrów. Myślę, że sama Martyna powinna ocenić ten swój występ, natomiast ja jestem dumny i myślę, że jako taka wspólnota lokalna, nie tylko sportowa, ale także wspólnota lokalna, cieszymy się, że po wielu, wielu latach posłuchy mamy dwóch olimpijczyków, dwóch reprezentantów Radomia, bo Martynę i po jutro nawet,
Tak, jutro Arkadiusz Kułynycz.
jutro Arek będzie walczył, więc myślę, że te nasze marzenia i takie aspiracje, żeby wreszcie radomianie, sportowcy reprezentujący Radom wystąpili na Igrzyskach Olimpijskich, spełniliśmy. Natomiast Martyna jest jeszcze młodą zawodniczką i mam nadzieję, że przyniesie nam jeszcze dużo, dużo radości. Gratuluję przede wszystkim serdecznie Martynie występu na Igrzyskach Olimpijskich.
Arek Kułynycz zdobędzie medal, pana zdaniem?
No mam nadzieję, że to będzie złoty medal. Rozmawiałem z Arkiem kilka tygodni, znaczy rozmawiałem z Arkiem zaraz po uzyskaniu przez niego nominacji, kwalifikacji olimpijskiej, tak to się fachowo nazywa, i widziałem w nim, że wielką pasję, wielką taką radość z uprawiania sportu, a to już Arek nie jest przecież młodym zawodnikiem, tylko doświadczonym, więc tym bardziej to mnie cieszyło, to jego takie pozytywne nastawienie do igrzysk. Mam nadzieję, że to będzie jedna z większych polskich niespodzianek, a my będziemy mogli powiedzieć, że nasz system kształtowania chociażby tych postaw sportowych poprzez i wyników poprzez stypendia i inne działania w mieście się sprawdza. Zresztą panie redaktorze, tak na koniec dnia mogę podsumować, że tych dwóch olimpijczyków po tylu latach naprawdę to jest duża radość i przede wszystkim też pozytywne doświadczenie, jak należy w przyszłości kształtować politykę sportową w Radomiu.
Oczywiście cieszymy się, że mamy przedstawicieli radomskich drużyn na olimpiadzie i liczymy na to, że w kolejnych latach będzie ich więcej. Natomiast mówił pan o niespodziance i myślę, że to słowo niespodzianka też można użyć w kontekście zmian w spółce Wodociągi Miejskie. Po 32 latach prezes Leszek Trzeciak opuścił fotel prezesa tej spółki. Generalnie to była rzecz, która pana zaskoczyła, czy była rzecz, która była przygotowywana już wcześniej? No bo wiemy, że pan mówił o tym, że będzie pan przyglądał się działalności spółkom miejskim po wygranych wyborach.
Tak mówiłem i to powiedziałem u pana w programie i rzeczywiście zmiana w wodociągach, czy to niespodzianka? Sam pan, panie redaktorze, przypomniał, 32 lata prezesury Leszka Trzeciaka.
Potrzeba było nowego spojrzenia?
Wielki szacunek za tyle lat pracy. Zresztą żegnając się z Leszkiem, powiedziałem, że no, chłopie, zbudowałeś pół Radomia, bo to tak wyglądało i rzeczywiście takie są fakty, pieniądze unijne, przeolbrzymie inwestycje wyrażone nie w milionach, nawet w setkach milionów, tylko w już blisko miliard złotych zostało zainwestowane w nowoczesną sieć wodno-kanalizacyjną i to jest efekt dobrej pracy, bardzo dobrej pracy prezesa Trzeciaka i całego jego zespołu. Natomiast, panie redaktorze, no przychodzi kiedyś taki moment, że trzeba odpocząć. Myślę, że to był ten moment na zakończenie kolejnej edycji pozyskiwania środków unijnych.
To była pana decyzja, czy decyzja pana prezesa Trzeciaka?
Nie, panie redaktorze, to był efekt naszej dobrej, takiej przyjacielskiej rozmowy, co dalej. Zresztą ja podsumowując te lata pracy prezesa, mogę tylko mówić o samych sukcesach, natomiast przed nami nowe wyzwania, nowe możliwości pozyskiwania pieniędzy zewnętrznych.
Potrzeba nowych sił, tak?
Potrzeba nowych sił i trudno od ludzi doświadczonych możemy nie tylko wymagać, ale prosić o radę, o to, żeby podpowiedzieć, coś skorygować. Natomiast jeśli chodzi o kształtowanie nowej polityki, to naprawdę potrzebni są młodzi ludzie z pełnymi siłami. Myślę, że wszyscy to rozumiemy, a natomiast na pewno będziemy korzystać jeszcze z wiedzy prezesa Leszka Trzeciaka. Niech w tej chwili odpocznie te kilka tygodni, a przed nami kolejna edycja i możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, kolejna szansa modernizacji naszej sieci wodno-kanalizacyjnej, zresztą nie tylko, bo budowa zbiornika na placu Ołdakowskiego i tak dalej, i tak dalej, więc w dalszym ciągu, jeśli to będzie tylko możliwe, a prezes Trzeciak będzie chciał, to będziemy korzystać z jego doświadczenia.
A prezes Jakub Kolecki będzie chciał korzystać z tego doświadczenia?
Mam nadzieję, panowie pracowali ze sobą, ojejku, blisko 10 lat w zarządzie, więc mam nadzieję, że ich relacje takie personalne są tak dobre, że będą mogli, że nowy prezes będzie mógł zadzwonić i zapytać się starego prezesa o rzeczy, które będą go interesowały. Zresztą to jest taka, myślę, że dobra praktyka i w samorządzie, bo w spółkach Skarbu Państwa to jest absolutnie niemożliwe, natomiast w samorządzie natomiast jest to możliwe.
Nie no, może nieoficjalnie, panie prezydencie, może się gdzieś tam telefony wykonuje, no ale...
To znaczy ja, panie redaktorze, Naprawdę oceniając te wiele, nawet 10 lat współpracy, bo ja z prezesem współpracowałem 10 lat, to cieszę się, że zmiana warty nastąpiła w tak dobrych, przyjacielskich i też pozytywnych okolicznościach.
To koniec zmian w spółkach miejskich?
Nie, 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 nie. To nie tak, że to już kończymy, natomiast każda kolejna spółka będzie podlegała weryfikacji to co do działania, celów i możliwości i tego, co chcemy osiągnąć. Kolejne cele to będą oczywiście kolejni ludzie, ale proszę mnie nie ciągnąć za język. Myślę, że do końca roku jeszcze kilka rozmów na temat zmian personalnych w spółkach, panie redaktorze, nas czeka.
Między innymi w spółce MPK?
To też będzie efekt pewnie mojej rozmowy z obecnym zarządem, natomiast no, te rozmowy na pewno przed nami w ciągu najbliższych kilku tygodni, może po wakacjach.
No dlatego mówię o MPK, bo też pan prezes jest już doświadczonym włodarzem tej spółki i też tak się zastanawiam, czy nie będzie pan szukał nowego, świeżego spojrzenia.
Na pewno będę rozmawiał z każdym zarządem, znaczy z zarządem wszystkich naszych spółek, weryfikował te działania, które były podejmowane oraz te cele, które stawiam przede mną. Długa pięcioletnia kadencja, bo zapominamy o tym już, że wybory to tak naprawdę to kwiecień, 21 kwietnia, więc trzeba nowe cele postawić, a nowe cele to może starzy zarządzający, ale może też trzeba młodej, świeżej krwi. O tym będziemy pewnie decydować w szerszym gronie w najbliższych kilku tygodniach.
I kończąc temat spółek miejskich, chociaż akurat tutaj nie o spółkę miejską zapytam, ale o Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji, tam również zmiana dyrektora po kilku latach. Czym spowodowana, panie prezydencie? No bo jednak no wiele inwestycji rozpoczętych, no i ja wiem, że ta ciągłość co prawda będzie zachowana, bo obecny wicedyrektor, dotychczasowy wicedyrektor objął obowiązki pana Piotra Wójcika, no ale jednak te pytanie się pojawia, dlaczego teraz ta zmiana? I dlaczego przeniesienie do MPK?
I to jest, panie redaktorze, taki przykład dobrej praktyki, jeśli chodzi o zarządzanie jednostkami samorządowymi, że zastępca dyrektora czy prezesa, który ma okazję przyglądać się i też współtworzyć historię takiej jednostki jak Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji, po kilku latach, mając pełną wiedzę, zostaje pierwszym dyrektorem. I
Czyli panowie wicedyrektorzy, panowie zastępcy, szykujcie się, być może niedługo dostaniecie awans.
to jest, myślę, bardzo dobry kierunek działania, że wykorzystujemy nie tylko doświadczenie, ale również te kompetencje, które przez kilka lat na pozycji wicedyrektora czy wiceprezesa ludzie zdobywają i trzeba to wykorzystywać. Nie jestem przesadnie zwolennikiem nominowania na najwyższe stanowiska ludzi zupełnie spoza branży. Uważam, że to jest duże ryzyko. Może się sprawdzić oczywiście, ale równie dobrze może się nie sprawdzić. Natomiast postawienie na Na osobę, która ma wpływ na zarządzanie przez kilka lat, jest absolutnie strzałem w dziesiątkę i rzeczywiście te pierwsze decyzje w ciągu kilku tygodni pana dyrektora Szałasa również dają mi dużo nadziei i optymizmu co do dalszych działań. Natomiast dyrektor Piotr Wójcik po kilku latach został wiceprezesem spółki MPK.
Czyli
Zresztą to też bardzo pokrewne działania, bo jako dyrektor MZDiK na co dzień, na bieżąco współpracował w ramach organizacji komunikacji publicznej z naszą spółką MPK i też liczę właśnie na to, że takim świeżym okiem, ale nie zupełnego nowicjusza, tylko człowieka, który przez kilka lat widział ten styk i jak należy budować, wykorzysta to w modernizacji taboru, bo on jest konieczny i to pokazujemy, z tej drogi nie schodzimy, ale również w dobrej organizacji komunikacji publicznej w Radomiu.
tylko kończąc tematem ZDIK, można spodziewać się, rozumiem, że pan Szałas zostanie dyrektorem na stałe, tak?
A panie redaktorze, to już pan wystąpił trochę jako rzecznik albo ambasador dyrektora Szałasa.
Nie, po prostu pytam, bo mówi pan, że pierwsze decyzje dyrektora Szałasa pana napawają optymizmem, więc spodziewam się, że...
Dyrektor Szałas napawają optymizmem, natomiast jesteśmy umówieni w trójkę, bo w tym wszystkim również uczestniczy pani nadzorująca MZDiK, pani doktor prezydent Katarzyna Kalinowska. Jesteśmy umówieni na kilka miesięcy działań i po kilku miesiącach będziemy decydować, co dalej, ale na pewno nie dzisiaj.
Dobrze, czyli do końca roku raczej nic się nie zmieni, dobrze.
Na przykład.
To jeszcze dwa szybkie pytania. Kiedy poznamy nowego sekretarza miasta Radomia?
Oj, to mnie pan zaskoczył, ale z tego co...
No, mówił pan, że do końca sierpnia będzie już to nazwisko znane, więc pytam, czy coś się wydarzyło w tym temacie?
O, właśnie, to dziękuję. Dziękuję panie redaktorze za szybką podpowiedź. Rzeczywiście, bo szukałem w głowie daty, kiedy poprzedni sekretarz odszedł ze stanowiska i to jest 31 maja, czyli o 1 czerwca. Zgodnie z ustawą mam 3 miesiące na powołanie nowego sekretarza, czyli tak jak pan redaktor mi przypomniał, do końca sierpnia nowego sekretarza będziemy mieli.
Mhm. A jeżeli chodzi o konkurs na dyrektora szpitala?
Ogłoszony kilka dni temu i no, procedura się rozpoczęła. Teraz rozpoczyna pracę komisja konkursowa, która jest niezależna od prezydenta, więc komisja konkursowa ma za zadanie przyjąć regulamin, przyjąć oferty, przesłuchać kandydatów i przedłożyć mi rekomendacje, bo o powołaniu nowego dyrektora będę decydował ja. Natomiast bardzo ważna w kontekście też i prawa, które jest, będzie rekomendacja komisji konkursowej, ale tej rekomendacji spodziewam się w ciągu najbliższych może 2-3 miesięcy, bo bo te procedury po prostu tyle trwają.
Panie prezydencie, jak panu podoba się przedstawiony projekt reformy finansowej samorządów? No bo chociażby pan Krzysztof Kosiński, wiceprezes Związku Miast Polskich, prezydent Ciechanowa w wywiadzie dla Rzeczypospolitej mówi, że bardzo długo czekaliście na potraktowanie serio samorządów i odwrócenie tych negatywnych tendencji budżetowych. Czekaliście na szczegóły tej reformy, poznaliście ją, ale tak naprawdę jej smak jest słodko-gorzki.
I to chyba Krzysiek chyba oddał istotę tej sprawy, bo to jest tak z teorią, że szklanka może być do połowy pusta albo do połowy pełna i myślę, że nasze oczekiwania były dużo większe. Przy czym trzeba zauważyć, że jest to dopiero projekt ustawy przed pracą w polskim parlamencie i przed konsultacjami z korporacjami samorządowymi, takimi jak Zarząd Miast Polskich, i my te konsultacje będziemy czynić i składać.
No, inna kwestia, panie prezydencie, czy rzeczywiście tych pieniędzy będzie więcej, jeżeli cały czas słyszymy o deficycie w budżecie państwa.
To znaczy tak, natomiast my cały czas podkreślamy to, że sektor samorządowy to jest element i część instytucji państwa. My wykonujemy zadania dla państwa, my wykonujemy zadania dla mieszkańców, więc na te zadania, które realizujemy, musimy mieć zapewnione pieniądze.
Na oświatę będą pieniądze?
Samorząd. To w tej chwili z nowego projektu ustawy wynika, że pieniędzy będzie znacznie, znacznie więcej, natomiast po raz kolejny pojawi się problem właśnie luki w edukacji. I o tej luce w edukacji będziemy w ciągu najbliższych kilku tygodni w trakcie procesu legislacyjnego z polskim rządem rozmawiać. Jeśli polski rząd, jeśli premier Donald Tusk i minister finansów Andrzej Domański podejmują wyzwanie i tę rękawicę rzuconą, która ma zmienić model finansowania samorządów, to zróbmy to dobrze i na takim stanowisku stoimy. Nie wracajmy do tego raz w roku, w kolejnych latach z utyskiwaniem i jakimiś problemami, tylko zróbmy porządną reformę, która zabezpieczy funkcjonowanie samorządów tak jak na początku lat 90. Ustawa, ta pierwsza ustawa zaraz po wyborach 4 czerwca 1989 roku zmieniła ustrój samorządu, tak teraz też dokładnie chcemy dobrej ustawy, która zapewni nam funkcjonowanie na kilka lat, a za kilka lat możemy wtedy coś zmieniać. I taka jest nasza filozofia, idea, którą prezentujemy.
No ja pamiętam, jako samorządowca również pan mówił o tym, że ta reforma jest potrzebna, bo oświata musi się samofinansować, więc no, chyba jednak się nie udało tego doprowadzić.
Nie tylko oświata. Znaczy, panie redaktorze, nie. Chciałbym postawić sprawę jasno. Ja jestem zadowolony znaczy umiarkowanie zadowolony z projektu tej ustawy, bo uważam, że ona poprawia sytuację samorządów i rozwiązuje kilkanaście bądź kilkaset naszych problemów.
Dobrze.
Natomiast są jeszcze...
To w przypadku naszego miasta, czy ma pan wyliczenia, ile tych pieniędzy będzie więcej?
Tak, bo to są w ogóle wyliczenia, które prezentuje Ministerstwo Finansów i Ministerstwo Finansów w zależności od bazy mówi o tym, że będziemy mieli albo 100, albo 200 milionów złotych więcej.
Ale mówię w kontekście Radomia. W kontekście Radomia.
Tak,
Okej, dobrze.
w kontekście Radomia, czyli miasta na prawach powiatu. To jest to, o czym mówiliśmy na konferencji prasowej z ministrem Domańskim, że miasta na prawach powiatu będą osobną kategorią. Więc jestem umiarkowanym optymistą i uważam, że nad tą ustawą jeszcze trzeba popracować i doprowadzić do sytuacji, w której wszyscy będziemy zadowoleni, zarówno rząd, jak i również samorząd.
I na koniec, panie prezydencie, kończąc temat reformy, Krzysztof Kukucki, prezydent Włocławka, proponuje reformę administracyjną, utworzenie 22 województw. Pytanie, czy pan jako prezydent Radomia, byłego miasta wojewódzkiego, pod takim projektem by się podpisał?
Ojejku, to jest oczywiście reforma administracyjna jest potrzebna i można nad nią popracować. Czy akurat 22, nie wiem skąd taka liczba 22 województwa,
No to jest, tak jak tłumaczył prezydent Włocławka, to są wyliczenia na podstawie dokumentu przygotowanego przez doktora Łukasza Zaborowskiego.
natomiast panie, znaczy ja bardziej skoncentrowałbym się na punkcie dojścia, co możemy uzyskać po tej perspektywie unijnej, bo przecież wiemy, że ta reforma administracyjna też była w kontekście tych możliwości absorpcji środków unijnych, jakie Polska otrzymywała i otrzymuje przez te kilkanaście lat, więc pytanie, co możemy osiągnąć za kilka lat i oczywiście od dziś trzeba pracować nad nowym projektem.
Czyli na ten moment jednoznacznej odpowiedzi pan nie udzieli. Już nie mówię tutaj o 22 województwach, ale czy w ogóle reforma administracyjna jest potrzebna?
Tak, jest potrzebna, tak, to znaczy jednoznacznie jest potrzebna, natomiast dlaczego 22?
Jest potrzebna, okej.
Bo znajdziemy jakiegoś innego eksperta, który powie 20 albo 26.
Czyli o szczegółach można dyskutować, natomiast co do samej idei pan się zgadza.
Dokładnie, jest. Do samej idei jest jak najbardziej potrzebna.
Mhm.
Zresztą rozmawialiśmy na ten temat, jak jeszcze byłem posłem kilkanaście lat temu, że należy przejrzeć te ustawy i stworzyć nowy ustrój.
O reformie samorządów i utworzeniu nowego województwa, chociażby mazowieckiego z wyłączeniem Warszawy, to już się mówi od wielu lat, ale konkretów brakuje, no ale no cóż,
No ale dzisiaj akurat już mamy tę komfortową sytuację, znaczy prawie komfortową, że jesteśmy statystycznie wydzieleni i możemy korzystać z dodatkowych pieniędzy unijnych.
to prawda. Radosław Witkowski, prezydent Radomia, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie i życzę miłego dnia.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia już jutro.
Radio Rekord FM.